Podnosimy się, upadamy, gubimy i znów szukamy.
Odchodzimy wciąż, powracamy po drodze tam, gdzie zmierzamy.
Zarwiemy noc, potłuczemy szkła.
Noc kolejny raz.
Nie mamy nic, nie mamy nic. Do stracenia.
Nie mamy nic, nie mamy nic. Do stracenia. Na pomoc nie używajmy szyfrów, wyciągnij z labiryntu mnie. Yeah.
Na pomoc potrzebujemy prawdy. Czy teraz nam wystarczy jej?
Ten niepewny ton i kłamcy syndrom musi zniknąć.
Na przeszkodzie staje nam,
Potłuczemy głos,
zetrzemy głos.
Kolejny raz. Nie mamy nic, nie mamy nic. Do stracenia.
Nie mamy nic, nie mamy nic.
Musimy przenosić góry i biec pod wiatr. Tam gdzie runęły mury, chodzi o nas.
Nie mamy nic, nie mamy nic. Do stracenia. Nie mamy nic do stracenia.
Come on! Yeah!
Nie mamy nic do stracenia w nas.
O, stanowimy jedność.
Nie mamy nic do stracenia w nas.
Nic już tego nie zmieni.
Nie mamy nic. Nie mamy nic, nie mamy nic. Do stracenia.
Nie mamy nic, nie mamy nic. Yeah.
Musimy przenosić góry i biec pod wiatr, tak by runęły mury, co dzielą nas.
Nie mamy nic, nie mamy nic.
Do stracenia.
Słuchajcie, zadowoleni?
Bardzo. No i jak dziewczyny?
Nie wiem.
Już? To dobrze. Fajnie jest przynajmniej sobie pośpiewać, że nie macie nic do stracenia, bo sytuacja wygląda zgoła inaczej, więc bierzmy byka za rogi i zaczynajmy. Panowie się jeszcze zastanawiają. Maria będzie pierwszym konsultantem. Poproszę. Kogo byś zabrała?
No właśnie się zastanawiam, czy zacząć od plusów, czy od minusów. Co wolicie?
Od minusów.
Dobra, Paweł, było strasznie nieczysto. W ogóle rozminąłeś się z tonacją kompletnie. Nie cały czas, ale miałeś niestety momenty bardzo off-road, że tak powiem. Łukasz, ty dużo lepiej wypadłeś tutaj, ale obu wam się kłania skala bluesowa. Posłuchajcie sobie trochę bluesa, pośpiewajcie bluesa. Teraz plusy. Po pierwsze, bardzo lubię chłopaków z brodą i bardzo lubię chłopaków w kapeluszach.
Super.
I przecież show był naprawdę fajny. Gdybym nie słyszała, zamknęła uszy i tylko widziała, to w ogóle byłoby naprawdę super.
No okej.
Także ogarnęliście scenę, ale wybrałabym Łukasza, bo Łukasz precyzyjnie zaśpiewał.
A poza tym ma brodę i kapelusz z włosów. Edyta?
To przyznajcie się, chłopaki, teraz, który nie znał utworu lub autora, wykonawcy.
Który nie znał?
Tak. Serio?
Totalnie zero, naprawdę, zero totalne. Jak dostałem możliwość chłopaków, po prostu powiedziałem, co to jest?
Paweł życie spędził we Włoszech, dlatego to nie jest tak, że po prostu
Wiesz, we Włoszech
A, no tak,
ignoruje
jeszcze
tak, tak.
muzykę.
nie jest znany.
Ale to powiem szczerze, zastanawiałam się, próbowałam zgadnąć właśnie, który z was nie wiedział, bo oboje weszliście w utwór bardzo dobrze i nie miałam wrażenia, żeby się ktoś jakoś źle czuł w tym utworze, więc udało wam się przekonać nas do tego utworu. Łukasz, rzeczywiście zaśpiewałeś precyzyjniej, ale barwa głosu bardziej podoba mi się Pawła. Więc nie wiem, co mogłabym podpowiedzieć chłopakom.
Czyli nie wiesz, kogo wybrać.
No nie.
Oj, moi drodzy trenerzy w konsultingu, to wy byście kariery nie zrobili. Proszę bardzo, Andrzej, może ty spróbujesz.
Spróbuję, tak. I powiem, że jedyna rzecz, która mi się tutaj podobała, to wasza energia. Muszę wam powiedzieć, że to była wielka, wielka pardubicka trochę. A jak się być może orientujecie, największa ilość tam jest kontuzji właśnie w tego rodzaju wyścigu. I tutaj trochę tych kontuzji było. Jeśli muszę wskazać, a pewnie namawialibyście mnie do tego,
Wskaż, Piasek, wskaż, wskaż.
to wskazałbym jednak Łukasza, który troszeczkę faktycznie się trzymał bardziej, no trzymał lepiej w tym numerze.
Dziękuję. Bez względu na to, że dwójka trenerów uważa, że Łukasz, to kompletnie może nie mieć wpływu na decyzję, a może mieć ten wpływ, więc panowie...
No dobrze, sytuacja ta, że Łukasz znał tą piosenkę i nawet ją lubił wcześniej. Chwała, bo my też lubimy. A ty jej w ogóle nie znałeś, nie może być żadnym jakby wymiernym faktorem oceniania was. Więc musieliśmy sięgnąć po prostu po to, jak obronić się tutaj dzisiaj w tej piosence i... No prosta sytuacja, Łukasz po prostu był intonacyjnie dokładniejszy i lepszy. Dlatego zabieramy ze sobą w dalszą podróż Łukasza.
Łukasza.
Łukasz zwycięża tę bitwę. Gdyby świat miał wątpliwości, to jest Łukasz. Gratulacje.
Ale, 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 ale.
Pawcio, gratulujemy ci, bo nauczyłeś się tego tekstu i nie dziury w tekście zaważyły, bo to by było źle. Nie dziury w tekście, tylko intonacja, więc nauczyłeś się, nie było to proste, wykonałeś zadanie, za co ci dziękujemy i gratulujemy.
Wielkie brawa dla Pawła za wkład i pracę.
Wielkie brawa.
Okej.